Hej, cześć, witajcie, jestem kuczi i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Call of Duty. Więc jesteśmy sobie w okopach. Musimy się pozbyć... No, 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 gdzie, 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 nie? No jak nas wykasował w ogóle. Piękny początek. Piękny początek, nie ma co. Może z tym, z tą celnością to ja też mam jakiś chyba problem. Okej, panowie. Do kogo wy tu strzelacie? Powiedz ty mi. No pozbądź się go, Boże. No, gdzie stąd można wyjść? Powiedz mi. Chłopcze drogi. Do kogo jeszcze strzelamy?
Martin, take these explosives and try to shut their artillery down. I'll stay behind and patch this guy up.
Co już mam?
Fire at will.
Te eksplozywy. Znowu. Kabum. Dobra. Teraz tam się zrobiła dróżka. Tak jest. Czekajcie, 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 bo on nas tu będzie teraz pruł. Aha. Trafię mu w baniak, czy nie? Chyba trafiłem. Oj, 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 oj. Nie wiem, czy go zastrzeliłem, czy nie. Dobra. Na pewno chcę wymienić giwerę na tą. Nie. Na tą. Na M P czterdzieści. O. Żeby mi się ładnie zmienia, zbierała amunicja do nich. Mm, to jest nasz? Tak. Ja ich totalnie nie rozróżniam. Matko! Kryj się, chłopie. Okej. Co, mamy iść dalej? Przeładujmy. Oj, boję się, boję. Właśnie, tak myślałem. Tak myślałem. Więcej was to matka nie miała. Czekajcie, tutaj nic. Aha! Refleks. Wow! Wow, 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 wow. A tu macie granata. Granatę! Ktoś padł? Okej. Okay. Dawaj żyćko, bo ja mam mało. Macie amunicję? No, dziękuję. W długą, w długą.
Mm, ostatnie działko zostało. Jakieś tam papiery. Mhm. Dobra, gdzie oni są? Ech. Wiesz co, jak strzelasz do nich, to weź chociaż traf.
Cover me!
Kogo?
Hey, cover me!
No. Przecież ja tu idę pierwszy.
Second platoon, move in and secure these buildings now!
Uwaga.
Let's go! Go, go!
A to nasz był. <laughs> Nie, to nie nasz.
Stay low!
Kto to strzela? A, pełno ich tam, dobra. O, ja mam dziewięć granatów, to im tam rzucę jednego. Psiu! Granaty! Dobra. No jeszcze żyje! Co jest? Mhm. W oknach są? Nie, w drzwiach. O ty! Diable jeden. Z kolby będziesz mi, kurde, ziomeczka ścinał? Nie ma tak dobrze. Gdzie są? No co ty tutaj filujesz? Na zamknięte drzwi? O ty! O ty w życiu. O szajse! Kurde, żem przeładował akurat. Ale jestem wydojony z żyćka. Jest to jakieś żyćko?
Private, grab those enemy dots.
Żyćko! Ja chcę najpierw żyćko. O, dobrze. Co to? Mhm. Mhm.
Commissary's outside. Grab that you.
Bronimy, bronimy. A to nie jest tak, że oni tutaj wejdą do środka i będą nas strzelać? O matko, no właśnie. Skąd, skąd teraz mnie tak kropnęli? Wariaty jedne.
Is outside. Grab that forty-two and use it.
No kurde, ela, no. No z okna do mnie strzela drugiego, no. Jak ty tam to widzisz?
That Jerry's outside. Grab that M G forty-two and use it.
Uważaj. Idą. No przecież byłem na nich przy... przy... Jaki bezsens, Jezus.
Jerry's outside. Grab that M G forty-two and use it.
Dobra, uwaga, zaraz przyjdą. F pięć, żeby mnie znowu nie zdjęli. Czy się udało przed nimi obronić? Nie. Pa. Pa. Nie wiem gdzie. Idą tu czy nie? Już teraz nie wiem. Gdzie jest ten nasz ziomek? Dobra, tutaj cisza. Aj, zostawił nas samych, no co za gnój. Jezu, nie strasz mnie, typie.
Take cover!
To! Przestań.
Dobrze, baniaczka dostał. Uwaga. Jeszcze ktoś? Ma ochotę posmakować mej giwery? Dobra. Gdzie teraz? Czemu wy mnie traktujecie jak mięso armatnie? Oj, gra zapisana, to coś czuję, że tu będzie zaraz uh, zadyma. Dobra, leży. No patrz, jeszcze się podnosi. No kuloodporny typ. Uj, kto do mnie kropnął? Z okna? Czy mi się wydawało? No zdejmijcie go. Proszę was.
Cover me! That's our last gun. Let's mop up and get out of here.
Okej. Kryć się! Wojna to seria katastrof zakończona zwycięstwem. A to już było, co tam tu mi to. Następny poziom.
First platoon, listen up. Sergeant Moody owes me fifty bucks because it looks like Operation Overlord was a success. Our British and Canadian friends took most of their objectives. And except for Omaha, all the beach landings went pretty smoothly. The airborne was misdropped everywhere, but the men formed mixed units and accomplished most of the airborne D-Day objectives. I am extremely proud of all of you. As you know, Sergeant Moody and Privates Elder and Martin broke through German lines to get word to battalion headquarters. If it wasn't for their success, H Q probably would not have sent the reinforcements that helped us hold Saint Mary-Eglise. At headquarters, Moody, Elder, and Martin were assigned to silence a German battery at Brecourt Manor and faced an entire platoon of Germans with only a handful of men. Well, it seems that someone at command noticed your actions. Our unit has been detached from the rest of the hundred and first so that it can be used for some special missions behind enemy lines. I suggest that you brush up on your German, gentlemen, and enjoy your R and R while you can.
Alpy Bawarskie, Niemcy. Zdaje się, że dwaj brytyjscy oficerowie, kapitan Price i major Ingram, dali się zestrzelić na terytorium wroga. Nie wiem, kim oni są, ale muszą być ważni albo wiedzą coś istotnego, skoro wywiad wojskowy postanowił zrzucić nas na terytorium Austrii z zadaniem ich uwolnienia. Źródła wywia- wywiadu twierdzą, że obaj oficerowie są więzieni w zameczku w Alpach Bawarskich. Ukradliśmy niemiecką ciężarówkę, ukryliśmy ją w pobliżu i pieszo zbliżamy się do zameczku.
There's an M G forty-two on the left, with a guardhouse on the right. They didn't spot me.
Let's hope. Captain Price and Major Ingram?
Probably in the big house up the road.
Martin, you take point and knock out that forty-two. Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau. Everyone else, follow Martin. Move!
Martin? Nie. Już to Moody prowadzi. No faktycznie, niezauważeni. I co ja mam teraz zrobić? To wszystko? No chodźcie, panowie. Oj, oj. Ale co to jest za giwera w ogóle, jaki ona ma taki soczysty dźwięk. Czuć moc, czuć moc. Was? O, ty dziadu jeden. O, kuloodporne macie te urządzenia.
Catch your breath. Now let's do it all over.
No, znam tę flagę skądś. Eine Lage. Co jest naszą pierwszą bronią? A, no dobra. Lepsze by były te giwery, ale to sobie później najwyżej podbiera, pozbieramy.
Suppressing fire!
No, w końcu dali jakąś porządną giwerę. Ups. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy to oni rzucili granat? Nie, to nasi.
Cover me!
Kurde, wybuchła ciężarówka, a ten typ dalej stoi. Z czego oni są zrobieni, to ja nie mam pojęcia. Dobra, tutaj poczyszczone, poczyszczone. Czemu ja uwielbiam tak kucać cały czas? Gdzie mamy iść teraz? Do środka? Tam jakiś drogowskaz, kurczę, czy coś. No tu może być ciężko. No i tak, teraz szukaj, kurde, wejścia do tego zamczyska. O rany. No na bank od tyłu. Jeszcze pewnie piętnaście... O, właśnie. piętnastu przeciwników tu stoi i czeka na nas. A nie. Czekaj, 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 czekaj. Coś słabo, słabo z celowaniem. No. Hmm. Ciekawe, czy tam w garażach ktoś jest? Jest, oczywiście, że tak. Jak żeby inaczej. Zawsze przy tych furach są. Te luje jedne. Masz w plec. Niehonorowo, ale... O, żeż ty w życiu, jak się przestraszyłem.
Move it!
Bum, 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 bum. Dobra, zrobię im tam rikoszeta. Już nikogo tu nie ma? Wszystkich wykasowaliśmy? No oczywiście, że nie. A, szajse. Wiedziałem, wiedziałem, że nas zdejmą w końcu, no. O matko, ale cofnęło. Gdzie on jest? Tutaj padł. Tam widziałem, że ktoś się kitrał jeszcze. Nie ukryjesz się przede mną, ty. Dobra, może jednak nie. Ale tu ktoś będzie na bank. Na stówę. Mm. Pięknie. O matka. Co tu się dzieje?
No masakra jakaś, jak oni mnie po prostu tutaj gnoją. Granatę! Jeszcze sam se wlazłem w granat. Co za geniusz. Ja nie wierzę.
Granate!
Granatę! O, wiedziałem, że tu przyjedzie teraz. No chodźcie, chodźcie. Plecy masz. Plecy. A nie, ty już czekałeś. Okej.
All yours, Martin.
U, ładnie ich zdjęło. Dobrze, elegancko. To był dobry granat. To był dobry granacik, elegancko. Co, znowu na motocyklu będziemy śmigać? Gdzie mamy iść? Gdzie teraz, panowie? Dobra, zapiszę, nie chce mi się tego przechodzić kolejny raz.
Covering fire!
Jezu, ja myślałem, że on zniknął.
Martin, get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us.
Tak jest.
Sergeant Moody and I'll find Price and Ingram.
Coś tu ciekawego? Nie, żyćko. Żyćka to ja akurat nie potrzebuję. Wiecie co, wymienię sobie giwery. Hmm?
Stay low!
Bo mi się niedługo skończy Thompsonik i pozostanę bez pukawki. Granaty! Trochę wygląda, jakby tutaj mieli stąd wyjść
Go, go, go!
i nam w plecy zacząć strzelać. Wcale bym się nie zdziwił, szczerze mówiąc. Dobra. O, pełne życie mam. O, się nie spodziewałem. Dobra, co ty się tak czaisz, chłopie? O! Co za winkla w ogóle mu czambo wystaje. No patrz, jeszcze mnie trafił, no. Ło, ty w żyć. Dobra, dawaj na te ostatnie siedem pestek. Nie udało się. Kto mnie tu blokuje?
Jaki fart! Jaki pech! No szlak! No myślałem, że jak poszli tam, to się nim zajęli, a nie kurczę bela.
Communications and meet back up with us. Find Price and Ingram.
Co to za bzdura jakaś. Jać. Dobra. Wymianka. Mhm. Dawaj Thompsona, tu jest jeszcze trochę amunicji. Dobra. Nie.
Vorsicht! Move in!
Tutaj chyba nikogo nie było, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, śmigajcie do środka. Dobra, idę sam. Zanim ci tu przyjdą. Najgorsze jest to, że oni kurczę potem blokują.
Move in!
Mhm. Że oni potem blokują mi ewentualną drogę ucieczki. To jest tak denerwujące. Dobra. Padł mistrzu, fuck.
No problem, buddy. Granate!
Oj, za daleko. Ja nie wierzę. Co za typ. No samobójca, no. Czekaj. Nie, to nasz. <laughs> Zasłonił go swoim ciałem w ogóle, jakie poświęcenie dla ziomeczka. Teraz pytanie, czy tam ktoś jest, czy tam kogoś, tam nikogo nie ma. Chyba czysto. Chociaż coś tam. Okej. Zapiszmy. Hmm? A, papiery. Dobra. Gdzie mam iść? Znajdź ukryty pokój łączności. Na węch tam chyba trafię. Dobrze, moi drodzy. E, ukryty pokój łączności e, poszukamy w następnym odcinku. Za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Na razie.